Kewin Nowacki, M M A Fist kropka P L. Znajdujemy się po konferencji przed dziewiątą galą sportu walki Runda w Białogardzie, a moim pierwszym dzisiaj rozmówcą jest Marcin Łazarz. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Zacznijmy może od samego początku. Miałeś walczyć z Tomaszem Kondraciukiem, lecz właśnie jak się dowiedzieliśmy na konferencji, został ci zmieniony rywal. Będzie to Piotr Kalenik z klubu Waletu do Białystok. Czy już wiesz coś o swoim nowym przeciwniku?
No też ubolewam, że nie dojdzie do walki z Tomkiem. E, już kilkukrotnie byliśmy przymierzani. E, I no fajny, fajny mecz, fajna walka. E, także życzę szybkiego powrotu do zdrowia e, dla Tomka. A jeżeli chodzi o nowego przeciwnika, to zdążyłem wczoraj zobaczyć jedną jego walkę e, i no już mam, wiem mniej więcej, jaki to jest zawodnik, jakieś tam rozeznanie. To znaczy ta walka, co ją widziałem, to nie była jakaś ostatnia, tylko to było kilka dobrych lat wstecz. Także to nie, to nie można też obiektywnie ocenić. No ale już widziałem mniej więcej, jak to zawodnik jest zbudowany i jakie tam techniki ma ulubione i mniej więcej w, jakim, w jakiej stylistyce się lubuje i, i no mniej więcej wiem. Już walczyłem z podobnymi przeciwnikami nieraz. Ksywka Hulk, dobrze znana, tak, znamy temat, tak, już z jednym Hulkiem walczyłem w Rosji, tak, wiemy, o co chodzi. E, także wszystkich Hulków zapraszam, ugoszczę. E, zapraszam do Białogardu tym razem tego Hulka e, i, i zróbmy dobrą bitkę dla białogardzkiej publiczności, bo to jest wymagająca publiczność, e, znająca się na sportach walki, e, także żadna ściema i tutaj żadne, e, żadna tanizna tutaj nie przejdzie i no i zróbmy to dobrze, tak jak trzeba.
Yy, Przejdźmy także właśnie, zostańmy przy rundzie dziewiątej do pojedynków twoich podopiecznych, gdyż jesteś także trenerem, ma, posiadasz swój własny klub Marcin Łazarz Akademii i pierwszy, o którego chciałbym zapytać zawodnik, to Damian Piwowarczyk. Będzie to jego tym razem zawodowy debiut. Yy, Dobrze tutaj pan Jacek właśnie powiedział, że rok temu debiutował w amatorstwie w Białogardzie, Z- zajęło mu to osiem sekund znokautowanie przeciwnika. Tym razem właśnie będzie to zawodowy pojedynek. Jak widzisz, yy, jak oceniasz może formę Damiana przed tym starciem?
Z, z Damianem się znamy już y, naprawdę dużo lat. Ja, ja go śledzę już od, od, praktycznie od dzieciaka i znam jego możliwości, wiem, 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 że on jest na, na poziomie już zawodowym, bo sam z nim sparuję już od dawna. Także to nie jest żadna nowość dla Damiana, że podejmie walkę w formule zawodowej, bo nieraz sparował z zawodnikami. Na pewno teraz jak trenuję też, bo wiem, że trenuję też w Poznaniu, E, trenuje z zawodnikami na poziomie zawodowym, ma tam dobrych przeciwników, sparring partnerów. E, ze mną jak sparuje, to też mamy bardzo wyrównane sparingi, także e, z Damianem, e, z Damian jest na zawodowym poziomie już od dawna, także to nie jest żadna nowość dla Damiana i liczę, że przeciwnika też ma bardzo dobrego, bo e, walczy, przypomnij mi, Seweryn Kucha, Kucharski.
Pucharski, dobrze.
No Seweryn to też bardzo solidna, solidny zawodnik, e, Mańkut do tego.
E, stoczył bardzo fajny, fajny, fajny bój, e, bodajże półtora roku temu w Gryficach, e, z naszym, z następnym naszym białogardzkim zawodnikiem, tutaj kolegą klubowym, e, zawodnikiem też A K S Białogard, e, no i też naszym M L A, e, zawodnikiem Damianem Hołujem. E, stoczył niesamowity bój, trzyrundowy bój. E, Super, super zawodnik, zapowiada się bardzo mocna walka, tutaj z kolei z Damianem Piwowarczykiem też. Myślę, że to będzie troszeczkę inna walka. <clears throat> No i też czekam, chciałbym tą walkę oglądnąć na żywo, niestety nie będę mógł jej oglądać na żywo, bo będę w szatni przygotował się do swojego pojedynku. No ale o, o, oczywiście życzę, życzę, no, jakby tutaj stoję po stronie Damiana, bo to jest wiadomo nas z Białogardu zawodnik, ale życzę również powodzenia e, Sewerynowi, bo wydaje się bardzo fajnym gościem e, i, i toczy bardzo fajne walki, bardzo fajnie się zachowuje. Także życzę obojgu zawodnikom udanego boju, no i, i trzymam kciuki, oby byłoby się bez kontuzji i, i liczę, że to będzie taki też e, czarny koń pociągowy naszej gali runda dziewięć. E, i liczę na dobry bój, nie, z tej strony.
Y, Kolejny z zawodników, Grzegorz Stabach, y, jeszcze w pojedynku amatorskim skrzyżuje rękawice z zawodnikiem o podobnym dorobku doświadczenia oraz wieku z klubu Mighty Bulls Gdynia z Kacprem Matyszewskim. Y, Jak oceniasz także formę Grzegorza?
E, wiesz co, nie znam przeciwnika w ogóle, nic nie wiem na temat jego przeciwnika. No, Mighty Bulls Gdynia no to, to jest duży klub, duża firma. E, już nie, nie, niejednokrotnie u nas tutaj gość, gościmy ich na naszej gali runda w Białogardzie. No jeżeli chodzi o Grzesia Stabacha, no to wiadomo, Grzesiu się rozwija w niesamowicie, niesamowicie szybkim tempie i to widać jego progres z walki na walkę, widać jak szybko ten chłopak naprawdę się rozpędza. E, bardzo dużo startuje, bardzo fajnie to wszystko u niego widać, ten jego rozwój. No i co? No i no, oczywiście trzymam tutaj kciuki za Grzesia, jak najbardziej mam nadzieję, że przed białogardzką publicznością e, pokaże się w znakomitej formie. Wiem, że jest w znakomitej formie. E, mam nadzieję, że wygra sam ze sobą, ze stresem, z, z presją przed własną publicznością i, i jeszcze dodatkowo go to nakręci, żeby dać po prostu pojedynek życia tutaj przed białogardzką publicznością dla nas, dla Białogardzian na runda dziewięć, nie?
Y, Na koniec chciałbym jeszcze przejść do twojego ostatniego pojedynku, gdyż walczyłeś na M jeden w Chinach i chciałbym, żebyś opowiedział o kulisach tego pojedynku. Jak dowiedziałeś się o tym?
E, pomógł mi tutaj dograć temat e, Dawid Walasek e, <clears throat> z Białogardu. E, od niego wyszła ta informacja. Ja nie byłem może jakby w sztosie w treningowym, bo byłem też w Anglii. Coś innego tam robiłem, dostałem do, dobrą propozycję finansową. Coś tam robiłem, ale nie byłem, mówię, w pełnym gazie. Wziąłem tą walkę bodajże na cztery, trzy czy cztery tygodnie przed i miałem też do zbicia dziesięć kilo. Praktycznie zrobiłem tą wagę E, stanąłem na wysokości zadania, wróciłem do treningu, no i pojechałem do Chin. Przyleciałem pół świata, zorganizowałem narożnik, zrobiłem wszystko tak jak trzeba. Stoczyłem trzyrundowy pojedynek, myślę, że wyrównany. Mój przeciwnik niestety nie zrobił wagi, e, gdzie był przymierzany do tego pojedynku w pierwszym planie, tak, bo miał tam innego zawodnika. Miał cały obóz na zrobienie wagi, nie zrobił dwa i pół kilo mu zabrakło wagi, za co miał odjęty punkt. E, no i ty-, tyle jeżeli chodzi o kulisy. No, no walka w Rosji, no to wiadomo, no to już musiałbyś, wiesz, wiesz, to już dłuższa rozmowa jest, jak te kulisy tam wyglądają. E, generalnie e, rosyjskie federacje płacą bardzo, bardzo dobre pieniądze za, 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 za walki M M A, ale są to zawsze walki meczowane underdogiem, tak? No, ciężko jest dostać po-, pojedynek w Rosji e, fifty fifty, wiesz, tak, żeby ta walka by miała, miała, by miała, wie, była, była fair play i jeszcze, wiesz, e, <clears throat> także, no co, no, e, bierzesz walkę na ostatnią chwilę, wiadomo za co, wiadomo, że musi się zgadzać, e, finansowo wszystko, no i co, no i, no i, no i wiadomo po co jedziemy, no, no i musisz zabić tam gościa, żeby wiadomo, żeby wygrać. No nawet jak zabijesz, to też nie wiadomo, co ci sędziowie dadzą, tak? No, może się okaże, że będzie dyskwalifikacja. No, no, no nie wiem, no. Ja mam takie doświadczenie, jakie mam. Stoczyłem trzy boje w Rosji. Eee, Maksim Grisim, eee, później był Iwan Sztyrkow i przypomnij mi ostatniego przeciwnika?
Iwan Sztyrkow. Yy, Tebekin, Dmitri chyba tak.
Te, e, ta, Dmitrij Tebekin. Były to trzy bardzo mocne boje, trzy walki do końca, od początku do końca, trzy bardzo wyrównane, trzy przegrane. Nie do końca, może się z tym zgadzam. Były to naprawdę bardzo mocne rundy, bardzo mocne doświadczenie dla mnie i na pewno bardzo dużo mi to dało. Także stoję tu, gdzie stoję teraz, jadę dalej. Nie, nie, nie roztrząsam się na tym, co było, jadę dalej do przodu. E, tyle.
Dziękuję Ci bardzo za ten wywiad. Jeśli masz ochotę kogoś pozdrowić, komuś podziękować, to bardzo proszę.
E, pozna-, pozdrawiam moją żonę Dorotkę, wszystkiego dobrego, moje dzieciaczki całuję, pozdrawiam wszystkich sponsorów. Zapraszam na galę runda dziewięć w Białogardzie i powiem wam tylko, że jeżeli nie jesteś na gali runda dziewięć w Białogardzie, to ja nie wiem, gdzie ty jesteś, ja nie wiem, co ty robisz, ale raz w roku po prostu musisz tam być i ogarnij sobie ten bilecik i nie czekaj na ostatnią chwilę i nie dzwoń do mnie w dzień gali i po prostu nie wiem, co robisz, jak nie jesteś na gali. Pozdrawiam.
Również zapraszamy. Dziękuję bardzo.